To chyba nie jest wóz bojowy, więc chyba mogę to kręcić, a na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest to kamper. Z Actrosa Krzyżacy zrobili sobie kampera. Szacun, respekt za pomysł, a tymczasem Doniek wpadł na pomysł, jak dusić znowu polski transport i nie tylko. No naprawdę nie ma to jak jedną granicę otworzyć na oścież, niech wjeżdża wszystko co jest, łącznie z granatnikami, dronami i rakietami. Kontrabanda jeździ tam i z powrotem, a z Białorusią koniec handlu. Zamykają granice. Super, za fajnie, fajnie. Ładny sprzęt ten gościu na windzie ma, nie? Piękny, piękny zestaw. A jakiś doradca Karola, prezydenta Karola, zauważył, że polskie firmy za chwilę będą upadać, bo wpuścili milion ciężarówek od naszych wschodnich sąsiadów. Dej osiemset plus, dej pozwolenie na transport, sprzedawaj, nie, dawaj fabryki za grosze, karaj polskich patriotów, a za chwilę będziemy mieli jak w Anglii. Wróć, Dawid, wróć, już mamy, bo przecież za wpisy na temat Jurka o mm, policja wchodzi do domu. Patrzcie, jaki duży kot. Na wolności, w ogóle się nie boi. Może z zoo uciekł. A ta małpka szczela miny jak Sromowiecki. Jakie zdziwienie, jakie zdziwienie, jak przyłapano na kłamstwie. To znaczy małpka nie kłamie, ale Sromowiecki, Morawiecki kłamie.
Mama siedzi, po, posągowa mina. Ona wie, o co chodzi. Przyjmij piątkę, matka małpa. <laughs> Mamuśka małpa. Siemka, <laughs> nie rozumiem cię, o co ci chodzi? Ja rozumiem, ja wszystko rozumiem. Patrz, jak ona się do niego, no hopy domino i on, no po prostu. Mysza, widzisz to? Podjedź tu bliżej, zobacz, jaka małpka.
A takie osiołki to ja lubię. W ogóle nie szkodzą, a służą człowiekowi. Nie to co te osiołki od nas z wiejskiej. Był zachód, teraz jest brudne południe, czyli Śląsk, a za chwilę będzie wschód. Ognisko, stawy, rzeczka, a za rzeczką kraj U. Podobno dwanaście lat temu już tu drony latały, ale głównie z fajkami. Robiły lepszą robotę niż mrówki, bo więcej przywiozły. Gwiazdka dla niekumatych, mrówki to mali przemytnicy. A teraz, gdy jest odpowiednia zmiana celników z kraju U i jedzie główny komediant milicji, to nawet granatniki przejeżdżają. Przepraszam, tuba propagandowa, znaczy głośnikowa. Ładny mój trafik, nie? Zbudowałem go na wypadek W. I kryzysu, bo jak nie będzie co włożyć do lodówki, to sobie nim podjadę do najbliższej osoby osłowej i będę sobie jadł z jej lodówki. Przez zielony wał oraz inne unijne abstrakcje rybki zakazują nam łowić. Świnki swoje nie możesz ubić i zjeść, no to ja będę jadł z lodówki osła. Znaj adresy osób osłowych w najbliższej swojej okolicy, a będzie ci dane i miej wykichane. P S Karol, mam nadzieję, że wezwiesz na dywanik ambasadora Izraela.
Robi się, panie.
Subuj i obserwuj, będzie się działo.